Cześć, jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Staxel i słuchajcie, mamy problem w postaci braku jedzenia dla naszych zwierząt. Dzisiaj koniecznie będziemy musieli się troszeczkę nad tym skupić, kupić troszeczkę jedzenia dla tych zwierząt, bo tutaj jest, no jest ich po prostu dużo, jedzenia jest mało, szybko się zużywa, więc tym na pewno się dzisiaj zajmiemy między innymi. Zobaczymy, co jeszcze nas czeka. Tymczasem mam do Was prośbę, zostawcie tutaj koniecznie łapkę w górę, jeśli ten odcinek Wam się spodoba. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie. No i oczywiście zachęcam Was do subskrybowania kanału, bardzo niewiele brakuje do 200 tysięcy i po prostu liczę, że wkrótce uda nam się to zrobić. Może do wakacji? Zobaczymy. Tak się zastanawiam, czy Ria ma coś tam ciekawego do powiedzenia, ale wygląda na to, że nie. Ja przy okazji, jako że i tak idę w stronę sklepu, kupię troszeczkę jedzenia dla moich zwierzątek, no i oczywiście sprzedam te rzeczy, które udało mi się dzisiaj z rana już zebrać, bo oczywiście podlałam sobie wszystkie roślinki przed odcinkiem, dałam również jeść moim zwierzątkom. Oj, nie możemy nic zabrać niestety, ale zabierzemy sobie, oczywiście płacąc, trochę takich nowych rzeczy. Przede wszystkim trochę tego jedzenia nam przydałoby się. Wiecie co? Myślę, że kupimy za 20 sztuk przynajmniej, to jest dobra opcja, bo to się szybko, szybko zużywa, a tak jak mówiłam, zwierzątek tych trochę jest. Myślę też, czy nie kupić sobie kolejnego zwierzątka, chociaż oczywiście w tym momencie mnie na to nie stać, ale kto wie. Może jakieś zwierzątko moglibyśmy kupić? Napiszcie, kupujemy krowę, kurczaka, świnkę, czy na przykład owieczkę, a ja coś wybiorę z komentarzy, zobaczymy, czego będzie w miarę najwięcej i zobaczymy. Bardzo chciałabym ciasto marchewkowe. Okej, możemy przygotować ciasto marchewkowe, chyba znamy przepis. Swoją drogą nie pamiętam, czy nam gdzieś nie zostało jakieś ciasto marchewkowe, więc to też warto byłoby sprawdzić. Bardzo dobrze się składa. Akurat poszukiwałam jakichś ciekawych zajęć na dzisiejszy dzień, więc myślę, że ciasto marchewkowe może być takim dobrym początkiem na wspaniałą przygodę w ciągu tego pięknego dnia. Znowu mamy słoneczny dzień, więc myślę, że jak najbardziej warto się tym cieszyć. I właśnie muszę pamiętać o tym, żeby wieczorem odpalić fajerwerki. Chciałabym zobaczyć, jak to wygląda. W sumie dostaliśmy to w prezencie. Ej, Rowan... A nie, to Warlen jest, okej. Myślałam, że Rowan idzie, po prostu nie da mi swoich ploteczek codziennych. Okej, czy masz dla mnie jakieś ploteczki? Tradycyjnie pytanie zadajemy. Aliza ma problem. Tak, już o Alizie wiemy. Czy ktoś jeszcze ma problem? Zapytajmy. Okej, nikt poza Alizą nie ma żadnych problemów. W takim razie może, gdy rozwiążemy problem z ciastem marchewkowym, uda nam się jakoś to rozwiązać. Ja sobie od razu bym przypomniała, co tam do tego ciasta marchewkowego było potrzebne. Jajo, cukier, mąka, masło. Do tego będzie jeszcze marchewa. Na pewno. Zobaczymy w takim razie, słuchajcie. Na razie idziemy, zrobimy małe zakupy. Wydaje mi się, że powinnam mieć na pewno cukier w domu. Nie wiem jak z mąką. W takim razie zrobimy sobie tutaj od razu zakupy. Masło.
Mąka, gdzie jest mąka? Tu jest mąka. Cukier i potrzebujemy jeszcze jajka, które no niestety sprzedałam, więc będziemy musieli poczekać do jutra. No i marchewka. Oczywiście o marchewce nie mogę zapomnieć, ale na szczęście marchewki też tutaj są, więc możemy sobie jedną zabrać. Dziękujemy za wspaniałe zakupy i lecimy do domu. Swoją drogą tak mi się wydawało, że miałam marchewkę, więc jeszcze bym się upewniła. Najwyżej to sobie zostawimy na następny raz, jeśli rzeczywiście okaże się, że takie ciasto marchewkowe już mamy. Bo no ja już robiłam takie ciasto. Na pewno robiłam ciasto marchewkowe już wcześniej, więc po prostu sprawdźmy to. Oczywiście od razu bym zaniosła moim krówkom, świnkom, w sumie śwince i owieczce jedzenie, żeby uzupełnić trochę. Także teraz możecie sobie śmiało jeść do woli, chociaż może niezbyt wiele, żebyśmy mogli wyrobić na kupowanie tego jedzenia. Chrupek, czy w końcu poprawił ci się nastrój? Okej, trochę mu się poprawił nastrój, więc nie musimy się nim szczególnie martwić. Ja sobie tutaj zajrzę do tych moich skrzyneczek, czy aby czasem nie ma tam gdzieś ciasta? Ale wszystko wskazuje na to, że jednak nie. Chrupek, co ty tu robisz? Nie miałeś tutaj włazić. No dobra, wydaje mi się, że to polegało na tym, że najpierw mieszamy masło i jeszcze cukier. Cukier jest chyba w tym miejscu. Dokładnie, mamy jeszcze 3 sztuki cukru. A, i jajo! Zapomniałam o jaju. No właśnie. W sumie, wiecie co? No moglibyśmy sobie kupić takie jedno jajo. To nie byłoby też takie najgorsze. Z drugiej strony moje kury dają najlepsze jaja, więc w sumie kurki... Może jest tutaj jeszcze jakieś jajeczko? Może zniosłybyście jakieś na zawołanie, tak... A! Słuchajcie, jak się przestraszy kurę. <laughs> Dlatego tak wrzasnęłam. Myślałam, że jak się przestraszy kurę, to że ze strachu zniesie jajo, ale moje kury są nieustraszone po prostu. W takim razie wiecie co? Po prostu kupmy to jedno jajo. Może moje kury się nie dowiedzą. 130? Wydaje mi się, że ja znacznie mniej biorę za te jaja. No ale dobra, słuchajcie, skoro już powiedziałam, no i drugie tyle za dostawę, ale przynajmniej sobie upieczymy to ciasto marchewkowe i już dzisiaj nie będziemy musieli czekać, więc coś za coś. Zaoszczędziliśmy czas, ale oczywiście mnóstwo pieniędzy straciliśmy. Czy teraz już wszystko jest dobrze? Bo wydaje mi się, że dalej coś jest nie tak. Jajko, cukier, mąka, masło. No to chyba mamy. Jajko, cukier, mąka, masło. I dlaczego to się nie chce mieszać? Okej, i teraz można. To dlaczego nie mogłam tego cukru tutaj dodać? Przecież tutaj mam powiedziane... Aha, no tak, dobra. Moje niedopatrzenie. Już wszystko się zgadza. Później mieszamy jeszcze raz ciasto z cukrem. Szybciej, szybciej, mieszu, mieszu. I z marchewką. Tak mi się wydaje przynajmniej. W takim razie ustawiamy sobie tutaj ciasto. Chyba wszystko pomieszałam, słuchajcie. Chyba zapomniałam, jak się robi ciasto marchewkowe jednak. Mówiłam, że o, ja pamiętam, bo ja przecież robiłam dopiero ciasto marchewkowe, a jednak wszystko zapominałam. Ale teraz na szczęście już mamy to wykonane. Wystarczy teraz upiec je.
Upiec? Piekarniku, nie troluj mnie! <laughs> Co się dzieje z tym piekarnikiem? Słuchajcie, mam problem, żeby włożyć to ciasto do środka. Dobra. Teraz zamykamy, pieczemy. Udało się. Jeszcze tylko chwilę zaniesiemy Alizie to ciasto. Zobaczymy, czy troszeczkę poprawimy jej nastrój i czy będziemy miała dla nas na przykład jakieś inne zadanie. Swoją drogą, dalej nie wiem, do kogo należały niebieskie skarpetki. Oddaliśmy skarpetki, które były różowe, ale nie znaleźliśmy właściciela niebieskich, więc jeszcze jest to taki mały problem. Nie wiem, czy one się w ogóle znajdą, w sensie, czy znajdzie się właściciel tych skarpetek, bo tak samo było z telefonem. Dwa telefony ktoś zgubił na moim podwórku, no i oczywiście do tej pory te telefony gdzieś tam u mnie zalegają, nie mogę ich ani sprzedać, ani odłożyć, nic nie mogę z nimi zrobić. No ale zobaczymy, zobaczymy. Może jeszcze z czasem <laughs> coś się rozwiąże, nie umiem mówić, słuchajcie. Może z czasem po prostu znajdzie się jakiś właściciel telefonu, może ktoś sobie nagle przypomni, ej, czy ja nie miałem telefonu? No i wtedy my pojawimy się, patrz, to twój wspaniały telefon. Tak, przygotowaliśmy ciasto marchewkowe, jest gotowe, proszę bardzo. Nie ma za co i wygląda cudownie. No w takim razie dobrze, że się udało, bo troszeczkę czasu spędziliśmy na przygotowaniu. Nie jest to prawdopodobnie taki sprawiedliwa wymiana, ale dostaliśmy coś. Bramkę! Dzięki wielkie, Aliza, naprawdę marzyłam o takiej bramce. Chyba nie, tak naprawdę, ale wiecie co, może jednak rozstawimy sobie na podwórku tą bramkę, zobaczymy, co z tym będziemy mogli zrobić, czy będziemy mogli pograć. Miło Ciebie widzieć również, Rowanie, ja bym chciała jakieś ploteczki. Wygląda na to, że nikt nie ma problemu. W takim razie my sobie spokojnie wracajmy do domu dzisiaj. Możemy poogarniać troszeczkę to, co się dzieje u nas. Myślałam nad tym, żeby zacząć robić na przykład coś a la szopa. Szopa, w której będą skrzynki, taki magazyn, składzik, coś takiego. Zależy od tego, jak sobie to nazwiemy. Więc może warto byłoby obmyślić jakiś plan właśnie z tym związany. Gdzie mogę rozstawić tą bramkę? Może koło chrupka. Może chrupek będzie się bawił, nie wiem, w piłkę i będzie kopał coś do bramki. Chociaż w sumie to nie wygląda w tym miejscu zbyt dobrze. W takim razie jeszcze jedna próba. Może tutaj tą trawę trzeba byłoby wykosić? Złapmy zatem za kosę i posprzątajmy tutaj. Dobra, mamy troszeczkę przestrzeni więcej. Myślę, że tego kwiatka... A, to nie jest kwiatek. To jest coś dziwnego, co gra. Nie ogarniam tego. Ale w takim razie tą bramkę postawimy troszeczkę dalej, żeby nie stało przy samej krawędzi. No i chrupek jak będzie chciał, to będzie mógł sobie tutaj pokopać jakąś piłkę. Czy nie wiem, czy w sumie psy kopią piłkę? W sumie kopią, ale raczej w ogródku. Dobra, buraki zostawiamy, bo one, tak jak mówiłam kiedyś, przydadzą nam się na zrobienie cukru. A ja w takim razie chciałabym podlać Gdzie jest ta konewka? Chciałabym podlać moje roślinki. Dzisiaj gra mnie coś troluje. Coś mi się wydaje, że gra dzisiaj po prostu nie ma ochoty ze mną współpracować. Ale jak widzicie, już pięknie zaczynają nam rosnąć wszystkie rzeczy. Nie mam pojęcia, co jest gdzie, nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Tyle tych rzeczy tutaj różnych jest, ale coś na pewno nam fajnego z tego wyrośnie. Wracając do tego, co miałam zrobić. Chcę zrobić ten magazyn, więc warto byłoby wybrać jakieś materiały. Tych bloków mamy 49. Tak nie widzę, bo tak jakoś się dziwnie gliczują te nazwy, znaczy nazwy, ilości tych przedmiotów. Piasku mamy dużo, ale piasku raczej nie będziemy do tego używać. Myślę, że ścieżki nam się przydadzą. Podłoga też nam się przyda, chociaż będzie trzeba z tego, co widzę, dokupić. I może te białe cegiełki? Chociaż ich mamy całkiem sporo jeszcze, więc myślę, że moglibyśmy sobie tak zrobić. Mam nadzieję, że w miarę przyjemny magazyn uda mi się stworzyć. Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby był w miarę wygodny, bo jednak przechowywanie rzeczy w tym momencie jest dość uciążliwe. Także naprawdę, tak jak mówiłam już od wielu odcinków, że muszę się tym zająć, to akurat mamy okazję, skoro nie mamy nic innego do robienia w mieście, nikt nie potrzebuje naszej pomocy, wsparcia, to czemu by się tym nie zająć? I teraz tak, idziemy sobie do sklepu budowlanego, złożymy sobie małe zamówienie. Mam nadzieję, że Aliza już nie chce od nas żadnego ciasta ani nic, bo akurat w tym momencie, gdy my chcemy robić jakieś rzeczy, często okazuje się, że ktoś jednak ma jakąś do nas prośbę i przydałoby mu się nasza pomoc. To są chyba te deseczki. W takim razie kupimy ich sobie, myślę, że tak do 100. No i oczywiście musimy sobie kupić właśnie te deski na podłogę, na sufit. One są dość uniwersalne. 100 myślę, że może nam nie wystarczyć. Czy to jest ten white stone block? Tak, to jest white stone block, więc ich też sobie dokupimy. I wiecie co, na razie jednak nie będę kupowała więcej, przyniosę się po prostu do domu i zobaczymy. W trakcie budowy po prostu się okaże, czy chcemy więcej materiałów, czy już nam to wystarczy i zobaczymy, co z tego będzie. W sumie mogłabym się jeszcze rozejrzeć za jakimś daszkiem, chociaż nie wiem, na pewno mamy jakieś dachówki, ale ile ich jest, to ja nie mam pojęcia. 4 sztuki? Tu mamy 4 sztuki, więc nie jest zbyt dużo, a to są jeszcze takie specyficzne dachówki. Tutaj chyba były dachówki. O, tych mamy 47, to je wykorzystamy. To są takie dość płaskie dachówki, więc myślę, że się nada do naszego miejsca, które chcemy sobie tutaj przygotować. Tylko gdzie by je postawić? Może tutaj? Myślę, że to nie będzie głupie miejsce. Zabierajmy się w takim razie jeszcze oczywiście za oczyszczenie trochę tego terenu, bo tutaj ta szopa po prostu musi być w miarę ogarnięta i przestrzeń wokół też musi być ogarnięta. I wiecie co, myślę, że samo budowanie zrobimy na takim krótkim timelapsie, także widzimy się już za chwilę. W sumie widzimy się cały czas. Znaczy ja was widzę, wy mnie nie, ale wiecie, o co chodzi.
Wiecie co, w sumie już się za chwileczkę zrobi noc. No troszeczkę już przygotowałam głównie taką no, główną bazę mojej szopy, ale jest coś takiego jak fajerwerki i ponoć można je odpalić, jest już ciemno, więc ja w takim razie spróbuję. 3, 2, 1 i co teraz? Patrzcie, jakie super! I zniknęły! Myślałam, że mogę odpalić je po raz kolejny, albo po prostu, że coś z nich zostanie, ale no, uczciliśmy to, że spełniliśmy dzisiejsze zadanie, uczciliśmy to, że szopa wspaniała powstaje. Jeszcze tylko martwi mnie to, że będziemy musieli przenieść tam bardzo dużo rzeczy, ale no jakoś sobie poradzimy. Nie jest dobre, że pada deszcz ze względu na budowę, ale ze względu na rośliny jak najbardziej jest super. Zobaczcie, już mamy tutaj super duże krzaki. I teraz się zastanawiam, bo tak w sumie pomyślałam sobie, że nie będę zabudowywała tutaj ściany, tylko zrobimy coś ala taką zabitą dechami przestrzeń. W sumie nie do końca mi chodzi, żeby to było takie, wiecie, bardzo źle wyglądające, tylko po prostu chodzi o to, żeby to była taka dekoracja. I tak myślałam sobie, jakby to zrobić. Może taki płotek po prostu? Bo ogólnie cała ta szopa, ona nie będzie całkowicie zabudowana. Zaplanowałam sobie to w ten sposób, że po prostu będzie od przodu odkryta. Tak jak jest w sumie w tym momencie, to oczywiście sobie skopiemy później. No i po prostu będzie to taki zadaszona przestrzeń, żebyśmy mieli tutaj miejsce na schowanie różnych rzeczy, na skrzyneczki. No i tak to sobie wymyśliłam po prostu. Teraz sobie myślę, jak to rozwiązać właśnie z tymi okienkami. Może coś takiego zrobimy? Chyba myślę, że będzie to całkiem w porządku wyglądało. No i teraz oczywiście zostaje nam zrobienie tego daszku. Ten daszek, on miał być taki nie do końca... Okej, nie do końca wystający. On chciałam, żeby był jak najbardziej płaski, więc w tym momencie jeszcze się nim chwilowo zajmę. I oczywiście zabrakło mi trochę dachówek. W takim razie spróbuję wykorzystać troszeczkę tych dachówek stąd. Tutaj podbijemy jeszcze do góry nasz płotek. W sumie nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. W sumie to chyba nie był dobry pomysł. Dobra, po prostu wydam kolejne pieniądze, dokupię sobie trochę tych dachówek. Muszę zapamiętać, że są to pomarańczowe dachówki. 500 kosztuje. No to kupmy sobie po prostu tak tyle, ile nas stać. 15, 20, 25 powinno wystarczyć. Myślę, że powinno wystarczyć. W takim razie znowu teleportujemy się do domu. Przenosimy się do domu i kończymy to. Już się nie mogę doczekać tego, gdy skończę, gdy przeniosę sobie te wszystkie rzeczy. Bo w sumie moglibyśmy wtedy coś dodać do naszego domku, spróbować go umeblować jakoś inaczej. No nie ukrywam, że nie jest to szczyt marzeń, to jak mój dom teraz wygląda. Ale tak jak mówię, później po przeniesieniu już na pewno da nam to troszeczkę więcej swobody w tym. Hop, soso. Dobra. Chyba nawet w tym momencie przesadziłam z ilością. Zdecydowanie przesadziłam z ilością tych dachówek, także znowu trochę ich tam zostanie. Gdzie jest moja siekiera? To jest moja siekierka?
Nie, o, dobra, już myślałam, że znowu zgubiłam siekierkę. Niestety, nie chciałam tego robić, kompletnie nie chciałam tego robić, ale musimy ściąć drzewo. Nie, drzewo się nie ścina. Dlaczego się drzewo nie ścina? Halo, drzewo. Przyczepiło się, te liście się przyczepiły do budynku i chyba drzewo pomyślało, że jest tak naprawdę częścią tego budynku. Niestety. Nie, nie jest częścią tego budynku i bardzo żałuję, że musiałam to rozwalić. No, tak się prezentuje miejsce, w którym będziemy składować nasze rzeczy. Ja sobie tutaj oczywiście jeszcze w międzyczasie, poza odcinkiem już przygotuję szafy, poprzenoszę wszystkie te rzeczy do tych szaf. No i oczywiście jakąś ścieżkę sobie tutaj zrobimy, no i będziemy mieli już coraz więcej. Bardzo się cieszę, że tak to wygląda, że się zaczynamy rozwijać, bo no wiecie, farma, która się rozwija, to jest farma, która jest po prostu dobrą farmą, a mi jak najbardziej zależy, żeby moja farma była po prostu taką dobrą, prężną, wspaniałą faremką. Oczywiście mamy też kolejny dzień, więc moglibyśmy na koniec, na zakończenie zająć się jeszcze naszymi zwierzątkami. Także sprawdźmy, czy pomimo złej pogody kury znoszą jajka. Na pewno wygląda na to, że Ken zniósł jajko. Chyba był najbliżej i to dwa jaja obok niego leżały. Chociaż wydaje mi się, że to mógł być tylko zbieg okoliczności, ale kto wie, może Ken tak naprawdę nie jest kogutem, tylko jest kurą. Mamy w takim razie trzy jaja, możemy jeszcze zebrać, oczywiście ogolić naszą owieczkę. Owieczko, daj się ogolić. Ona jest zawsze taka kudłata z rana, ale szczerze dużo bardziej podoba mi się, gdy jest taka zarośnięta. Szkoda, że nie mogę zachować jej tutaj takiej kudłatej, tylko po prostu muszę ją golić. No ale no, musi się zwrócić mi ten zakup. Po prostu, dlaczego ja chcę doić Wilhelminę? Nie wiem, chyba po prostu jestem zbyt mocno rozkojarzona. W takim razie, słuchajcie, przypominam Wam o tym, że chciałam sobie zakupić jeszcze jakieś zwierzątko. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić następnym razem, ale już dzisiaj bardzo Was proszę o to, żebyście pisali propozycje, jakie zwierzątko kupujemy. W grę wchodzą te wszystkie zwierzątka, które tu widzicie, oraz kurczaki. No i mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadnijcie koniecznie na media społecznościowe, a ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa.